Śpi zmordowana pracą załoga, wy oblewacie wciąż nowe sukcesy. Bo gdy Titanic tonął, to też orkiestra grała. Bo gdy Titanic tonął, to też był pełny szpał. To też orkiestra grała. Bo gdy za koszulę śnieżno-białą, a para szła za parą.
Bardzo proszę, jeszcze raz. Panie Stasiu, rączki, rączki do góry, nie od razu. Łapiemy muchy w paluchy, kładziemy muchy na blachy, robimy muchom wybuchy i mamy ubaw popachy. I kończymy ten hymn takim. No i uwaga, zaczynamy. Łapiemy muchy w paluchy, kładziemy muchy na blachy, robimy muchom wybuchy i mamy ubaw popachy.
Tak, żeby było najpiękniej.
Moje.
Dominika, tutaj jest jeszcze miejsce, chodź. Tutaj, bo tu ci nie pomieścicie z karteczkami. Chodź. Tutaj chodź, bo tutaj jest bardzo dużo.
Już malujemy? Tak? To znaczy, że a ja mogę patrzeć. Ja mogę kartkę? Jak mało miejsca! Niech tu będzie jedna osoba, tu druga. Halo, Anna.
Choć ty daleko, w sercu wciąż ta siła. Byłoby fajnie, gdybyś to
Napisz proszę, chociaż krótki list. Uuu, choć tak krótki, jak noc. O, nie, nie odmówisz chyba tego mi.
Pierwsze miejsce, dyplom i wspaniałą nagrodę za pracę samodzielną. Chłopcu chcieli pomagać, nie pozwolił, sam pracował. Kuba Burdy, zajęcie pierwszego miejsca w konkursie plastycznym Mój Kościół. Proszę bardzo, masz piękną nagrodę, gratulujemy. Trzymaj, ale żeby on tu stanął do zdjęcia. Pierwsze miejsce.
A wiesz, będzie tu zdjęcie wszystkich. Drugie miejsce Justyna Polak. Gdzie jest Justynka? Brawo, słuchaj, bardzo się twoja praca podobała, że wykorzystałaś całą przestrzeń malarską. I tutaj masz dyplom i tu stójcie pięknie, bo zaraz do zdjęcia. To jest twoja praca. I trzymaj tą pracę. Nie ten kościół. Słuchajcie, trzecie miejsce dla Wojciecha Modro. Wojciech Modro. Trzecie miejsce, otrzymujesz super dyplom, otrzymujesz wspaniałą nagrodę. No pięknie namalowałeś, słuchaj. I trzymaj, trzymaj. Tu trzymaj tak dyplom, o tu weź. Ja mam tutaj w tym. I trzymaj tak i się odwróć tu koło nich. I jest jeszcze trzecie miejsce dla Karoliny Awirianów. Proszę bardzo. Gratulujemy. Wielość kolorów. To była moja inicjatywa, bo mi się bardzo ten obraz podobał. Także stoimy do zdjęcia, bo to będzie w telewizji. Wojciechu, proszę się odwrócić, Wojciechu. I brawa dla nich, brawa, brawa, wszyscy brawa. Prezenty mają wspaniałe, słuchajcie. Prace zostają. Idźcie pokazać rodzicom prezenty i ostrożnie, żeby tam czegoś nie rozwalić.
Jak odbicie łabędzia w tafli wody. Bez ciebie jestem zasłoną z chmur, zasówką strachu. Na zgubę zatrzaśniętą okiennicą, zasłoną z chmur.
Bez ciebie jestem liśćmi pod drzwiami opuszczonego domu.